Benny Animations polskie.
Wraz z mężem tworzymy idealną parę. W tym roku mieliśmy dwudziestą czwartą rocznicę. On wciąż przyrządza mi śniadanie każdego dnia, a ja nadal szeptam mu do ucha, że go kocham. Owszem, mamy swoje sprzeczki, ale staramy się wychodzić z nich jako para. Ale nie zawsze było tak słodko. Poznaliśmy się prawie trzydzieści lat temu. Ja miałam dziewiętnaście, a on dwadzieścia jeden lat. To była miłość od pierwszego wejrzenia. Tak bardzo byliśmy w sobie zakochani, że przysięgając wierność na ołtarzu, powinniśmy powiedzieć, nawet śmierć nas nie rozłączy. Po pierwszym roku małżeństwa zaczęliśmy się starać o dziecko, ale mimo wielu prób nic z tego nie wychodziło. Aż w końcu lekarz powiedział, że nie możemy mieć dzieci. Zdaniem doktora moje jajniki były źle uformowane. Stres i odrzucenie dało się wyczuć po obu stronach. Zaczęły się awantury. Na początku były to małe sprzeczki, ale potem przerodziły się w istne piekło. W pewnym momencie kręciliśmy Borutę z byle czego. Pewnego dnia robiłam coś w chacie i zachciało mi się siku. W pośpiechu usiadłam na klopie, nie spoglądając w dół. Włosy stanęły mi dęba, kiedy poczułam zimną porcelanę na gołym tyłku. Zgadza się, deska była uniesiona. Poszłam do męża i zaczęłam kręcić dym. Nie możesz opuszczać po sobie deski? Zachowujesz się jak gówniarz. Otworzył usta, już miał coś powiedzieć, ale nagle przestał. Zamknął oczy i wziął głęboki wdech. Muszę trochę pobyć sam. Po wszystkim wyszedł z domu i odjechał swoim autem. Tej nocy policja zapukała do drzwi. Powiedzieli mi, że mąż miał wypadek i przebywa w szpitalu w stanie krytycznym. Poczucie winy nie dawało mi spokoju. Zacząłem płakać i prosiłem funkcjonariuszy, żeby mnie tam zawieźli. Nie byłem w stanie siąść za kółko. Popatrzyli na siebie. Proszę pani, to wbrew przepisom, no ale w porządku. Podrzucimy panią. Resztę wydarzeń pamiętam jak przez mgłę. Czytałam, że to normalne po takiej traumie. Kojarzę, jak lekarz mówił, że nie ma pewności, czy mąż przeżyje noc. Widziałam go przykutego do łóżka i podłączonego do tych wszystkich aparatów. Po wypadku był przykuty do wózka i z tego względu wszystko spadło na moją głowę, mimo iż wciąż usiłował mi pomagać. Dwa lub trzy dni po powrocie do domu powiedział: chcę zacząć żyć, a ty jesteś moim życiem. Od tamtej pory byliśmy świadomi tego, że nasze problemy są niczym w porównaniu z rozłąką. Awantury ustały. Wiadomo, wciąż miewaliśmy sprzeczki, ale to pestka. Z powodu tej całej traumy oraz inwalidztwa mąż nie chciał wychodzić z domu. Przez lata szanowałam jego wolę, ale już dłużej nie mogę tak żyć. Muszę wyjść. W związku z tym zabukowałem wakacje w miejscu przystosowanym do wózków. To miała być niespodzianka. Dzisiaj szukałem papierów od rezerwacji i zajrzałem do szuflady, którą rzadko otwieram. Znalazłem kartkę i sprawdziłam, co to. Obecnie pakuję torby. Jeszcze nie wiem, gdzie się udam, ale raczej pojadę sama. Mąż woła z kuchni. Skarbie, co tam porabiasz? Robię porządek w szafach, odrzekłam.
Może macie pomysł, jak mu powiedzieć, że znalazłem jego akt zgonu.
Benny Animations polskie.